Wiesz, tak samo było w przypadku szczepionek m R N A, że y, jest jakieś, jest jakaś duża obawa społeczna przed tym, jakiś lęk y, przed, no, de facto nieznanym, prawda, bo to jest coś nieznanego. Znaczy inaczej, y, jest jakiś problem z tym, że ta technologia nie jest szybko wdrażana, bo ja ją odbieram w taki sposób, że to może być de facto przełom, jeśli chodzi o ludzkość, jeśli chodzi o generalnie nasze, nasze, nasze życie, nasze, no, generalnie jakby możliwości funkcjonowania na, na, na tej ziemi. No bo nagle okazuje się, że w miejsca takie jak, no, no analogicznie do tej dzisiejszej sytuacji, o tym co żeśmy mówili, że nie możemy dostarczyć jakiegoś, jakiegoś pożywienia w, do krajów afrykańskich, ale z drugiej strony jesteśmy w stanie, bo jesteśmy w stanie je bardzo w prosty i szybki sposób wyprodukować i tam dostarczyć, tak? I teraz y, jest jakiś problem, y, nie wiem, powiedz, jak ty uważasz, z czego to wynika, nie wiem, z lęku, że ludzie się boją, bo myślą, że tam jest... Jak możemy to zrobić? Jak, jak, jak ludziom zakomunikować to, żeby powiedzieć, żeby zaufali jednak temu, bo
To na, mhm. To na pewno wynika z lęku.